O czym jest ekoprzywództwo? Czy pasuje do każdej organizacji? Jak dzisiaj rozwijać liderów? Zapraszam na podcast Together Together. Cześć Agnieszko.
Witam, cześć.
Kochani, dzisiaj e, moim i waszym gościem jest Agnieszka Lamek. I e, jak przygotowywałam się do tego, jak Cię dzisiaj przedstawić, to e, ta litania różnych opisów charakterów, e, cech charakterystycznych Ciebie rosła i rosła. Więc postaram się to skrócić i tak zwięźle powiedzieć.
Okej.
Po pierwsze, jesteś wielo, wieloletnim, ponad prawie trzydziestoletnim, doświadczonym menadżerem w różnych kontekstach. Zaczynając od tego, że byłaś menadżerem w swojej własnej firmie i produkowałaś świeczki. <laughs> Później byłaś brygadzistą i pracowałaś w kontekście produkcyjnym, zaliczając kolejne szczeble hierarchii tak naprawdę de facto.
Tak, to prawda.
Dyrektor operacyjny, a dziś od wielu lat dyrektor, menadżer w obszarze H R-u. Na dziś w firmie Eaton, ale tak naprawdę nie jedna firma za tobą, bo spotkałyśmy się w jeszcze innym kontekście wiele lat temu. No i to jest tak, że w zasadzie to twoje biznesowe doświadczenie to jest od zawsze z tobą. I to ważne w kontekście dzisiejszej naszej rozmowy, między innymi o przywództwie, a o czym będziemy rozmawiać to zaraz, bo to jeszcze nie jest koniec historii o tobie. <laughs> Bo mnie fascynuje fakt, że ty jesteś pasjonatką pszczół e, i produkujesz fantastyczne miody, e, co jakby znowu w kontekście eko nie bez znaczenia. E, a w tym wszystkim jeszcze działasz społecznie i, e, i wspierasz młodzież lokalną, e, współpracując e, z Washington,
Business Week Association.
właśnie Business Week Association, gdzie menadżerowie Boeinga, Microsoftu i lokalnych przedsiębiorstw dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem z młodzieżą.
Dokładnie. Tak, dokładnie.
Czy jest coś jeszcze, co zaskoczyłoby nas tu wszystkich? <laughs> Czy to na tyle wystarczy na ten moment?
Ja myślę, że na razie niech to zostanie.
<laughs> Mhm.
Może w następnych podcastach będziemy odkrywać kolejne tajemnice.
Dobra. Czyli umawiamy się na kolejny odcinek. Rewelacja.
Możemy.
<laughs> Super.
<clears throat>
Agnieszko, ja bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się być tu dzisiaj z nami w studio, ponieważ jesteś wciąż jedną z niewielu konsultantek, coachów certyfikowanych przez Simona Westerna, który opracował model ekoprzywództwa i który, no jak zapewne wiesz, jest bardzo bliski memu sercu.
I bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj z Tobą o nim, o tym modelu porozmawiać jako praktykiem, który pracuje z liderami na co dzień, wspiera ich w rozwoju, bo jesteś też coachem, jesteś prawie psychologiem, obrona przed Tobą.
No jeszcze rok, tak, ale już <laughs> blisko.
<laughs> Trzymamy kciuki. Więc też wiem, że eko-przywództwo jako sposób myślenia jest Ci bliskie. Jakbyś mogła tak ze swojej perspektywy powiedzieć, jak Ty na tę chwilę postrzegasz w ogóle rozwój przywództwa w dzisiejszym świecie? Jakich my dzisiaj potrzebujemy liderów biznesowych? Do tego eko-przywództwa dojdziemy, ale jakbyśmy mogły tak z szerszego obrazka, z perspektywy H R-owej twojej i biznesowej, jakich liderów my dziś potrzebujemy?
Mhm. Mhm. Na początku serdecznie dziękuję za zaproszenie <laughs> do, do, do tego podcastu i podzielenie się, bo w prywatnych rozmowach faktycznie po tym, po tych warsztatach, szkoleniu z Simonem dużo pojawiło się refleksji przeróżnych.
Zagadałam cię. <laughs>
To podejście takie ogólne, holistyczne, takie całościowe, holistyczne do leadershipu, do, do, do pracy z menedżerami, no, budziło wiele refleksji i emocji.
Mhm.
A jak widzę to w kontekście obecnych czasów, rolę lidera? Myślę, że w dalszym ciągu nie jest doceniany ten aspekt związany z liderem, który już nie jest wszystko wiedzącą osobą, nie jest takim dowódc-, dowódcą, który dowodzi, wskazuje kierunki, ale mamy liderów, którzy patrzą właśnie holistycznie, szeroko, z perspektywy nie tylko celów, ale też społeczności lokalnej, nie tylko zadań, które są do wykonania, ale też z perspektywy ludzi, takiej uważności na pracowników, na współpracowników.
Mhm. Mhm.
I myślę, że właśnie ten model przywództw-, przywództwa, tak nazwany eko, jest czymś, co jest niezbędne na rynku polskim.
Mhm.
Kultury zachodnie, czy amerykańskie, czy, czy, czy zachód Europy, zawsze są nieco szybciej przed, przed nami, jeżeli chodzi o takie podejście nastawione na, na człowieka, na współpracę, na uważność.
Mhm.
Myślę, że wynika to też z takiego kulturowego ułożenia. W Polsce zaczyna się to rozwijać i przynosi bardzo dobre efekty w firmach, które stawiają właśnie na taki model.
Mhm.
Myślę, że to, co się dzieje wokół nas, cała sytuacja taka geopolityczna, zmiany, ciągłość tych zmian, właściwie nieustające zmiany, które, które zachodzą.
Mhm.
Do tego młode pokolenie, które też ma zupełnie inną wrażliwość, ma odwagę mówić o, o tym, czego chce, co ich inspiruje, dzieli swój czas pomiędzy pracą a, a życiem prywatnym.
Mhm.
To jest środowisko, które buduje ogrom wyzwań dla pracodawców.
Mhm. To się zgadza.
I myślę, że ci pracodawcy, którzy pozostaną w tych starych przyzwyczajeniach, tych właśnie dowódców, wskazujących, kontrolujących, jeżeli szybko nie obudzą się, nie zobaczą tego potencjału właśnie w takim eko-leadershipie, będą również gdzieś biznesowo, koniec końców finansowo tracić w perspektywie takiej konkurencji rynkowej.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo no dzisiaj to jest tak wiele wyzwań na, na rynku e, związanych e, i z ekonomią, i z wielopokoleniowością, i e, z wymaganiami, którzy, które stawiają e, młodzi ludzie, e, ale też e, no, z taką i dynamiką tego, co się dzieje na, na różnych rynkach e, i politycznie, i społecznie, że trochę tak jak powiedziałaś, no dzisiaj lider nie może być wszystko wiedzący.
Mhm.
Jakby ma, potrzebuje mieć świadomość, że potrzebuje korzystać też z zasobów, które ma w organizacji.
Mhm.
Też tak to postrzegasz?
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Przy cyfryzacji, przy dostępie każdej osoby do wiadomości, przecież korzystając z, czy z internetu, czy z różnego rodzaju takich środków internetowych, jest, pracownik jest w stanie dowiedzieć się bardzo wielu informacji, które kiedyś menedżerowie zdobywali latami.
Mhm. Mhm.
Oczywiście no, doświadczenie to jest druga sprawa, wiedza jedno, a doświadczenie druga. Natomiast e, faktycznie mm, myślę, że bycie takim autentycznym w swojej roli jest dużym wyzwaniem obecnie, i, ale z drugiej strony myślę, że to jest ten klucz do sukcesu, czyli bycie takim autentycznym, otwartym, nie dyrygującym, wskazującym, ale słuchającym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiedyś też spotkałam się z takim właśnie, z taką sentencją, że prawdziwy lider to właśnie tworzy środowisko, w którym odpowiedzi mogą być udzielane, czyli pytania mogą być zadawane.
Mm.
Więc Faktycznie w obecnych, w obecnych czasach, przy rozwijającej się też technologii, pomimo tego, że mamy dostęp do, do dużej wiedzy, to też nie jesteśmy w stanie posiąść tej wiedzy w jednym aspekcie bardzo głęboko, więc na pewno um, słuchanie, um, na pewno otwartość na to, co wnoszą pracownicy, jest kluczowa, jest kluczowa w, obecnie.
Mhm. No i właśnie super, bo tu się zgadzamy, że to jest faktycznie ważne i to jest ta zmiana w przywództwie, której dzisiaj świat potrzebuje i biznes potrzebuje.
Mhm.
No tylko pytanie, jak to wdrożyć? Bo jedno to wiedzieć, drugie to nawet chcieć.
Mhm.
Nie? Nawet załóżmy, że przedsiębiorcy czy, czy obszary, menadżerowie H R-u, czy nawet właśnie menadżerowie wiedzą, że potrzebują inaczej zacząć podchodzić do swojej roli, ale wdrożyć to, żeby to zadziałało, zaklikało i żeby to faktycznie płynęło przez całą organizację, to to już nie jest takie proste.
Mhm.
Jak to, jak, jak to u Ciebie? Jak Ty w ogóle rozwijasz swoich menadżerów u siebie w firmie chociażby?
Znaczy, jak to wdrożyć? Powiem szczerze, że wielokrotnie zastanawiałam się, gdzie jest to clue.
<laughs> Gdzie jest tak?
I, i patrząc nawet na ankiety zaangażowania, które firmy często wprowadzają, mierzą to zaangażowanie, często skupiają się na wielu aspektach, które, które po prostu są kierowane od pracowników.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja z mojego doświadczenia, patrząc na te wyniki, robiąc takie Pareto dwadzieścia osiemdziesiąt, czyli co ma wpływ na to, na to, że faktycznie być może w organizacji nie dzieje się dobrze, albo pracownicy nie do końca są zaangażowani, zadowoleni, tacy współpracujący, nie czują się wysłuchani, to układając to, gdzie jest ten, ten problem, ta przyczyna te, tej sytuacji, zawsze dochodziłam do lidera.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli do, tak potocznie się mówi, że ryba psuje się od głowy i w, w tej wieloaspektowości ankiet, właśnie tych różnych badań, zawsze ten lider był takim ród, takim, taką przyczyną tego, że albo w organizacji było dobrze, było właśnie efektywnie, z zaangażowaniem, albo nie.
Mhm. Mhm.
Więc niestety albo stety trzeba, trzeba zawsze zacząć od liderów, więc to, co staram się robić, to mm, poznać organizację, poznać jej potrzeby, kulturę, ale układać programy właśnie nakierowane na rozwój takich umiejętności liderskich.
Mhm.
E, I o ile mm, takie umiejętności techniczne, e, bardzo łatwo, często liderzy je mają, często też są promowani właśnie w strukturach firmowych za bycie ekspertem, bo dobrze wykonywał swoją pracę na czas, dobrze jakościowo, był ekspertem w swojej dziedzinie, więc na pewno będzie świetnym liderem.
Za bycie ekspertem. Mhm. Mhm.
I myślę, że jeszcze lata wstecz to, to przynosiło jakiś efekt, bo był ten taki autorytet wiedzy, było takie uznanie dla, dla tej wiedzy.
Mhm. Mhm.
Obecnie to, co się liczy wśród pracowników, co buduje ich zaangażowanie, a to zaangażowanie potem przekłada się na efektywność organizacji, to jest właśnie lider, który jest otwarty, słucha, słyszy, który daje możliwość do wypowiedzenia pomysłów, wspiera, wspiera rozwój pracowników, jest uważny na drugiego człowieka i tak jak wcześniej powiedziałam, nie tylko patrzy na te cele biznesowe, ale patrzy na biznes jako część społeczności lokalnej, jako część takiego szerszego środowiska.
Mhm.
Biznes czy, czy firma nie jest wyspą otoczoną oceanem. Przeważnie to są organizacje ulokowane w miastach, miasteczkach, na wsiach, gdzie jest, jest to ta, ta społeczność lokalna, na którą też oddziaływuje.
Mhm.
I teraz otwartość tych liderów, zrozumienie tej szerszej perspektywy właśnie buduje organizacje, które w moim odczuciu będą konkurencyjne, które będą wzmacniały się na rynku w stosunku do tych, które będą szły starą metodą, starą szkołą.
Jeden z e, mm, właścicieli, e, prezesów dużej dość organizacji właśnie gdzieś ulokowanej w, w Polsce powiedział, że on nie zarządza tylko i wyłącznie tysiącem pracowników, których ma, ale zarządza i wspiera tysiące rodzin.
Mhm.
Nie? Bo to, co powiedziałaś, to jest to bycie częścią szerszej społeczności.
Tak.
No tylko to jest taka świadomość e, wciąż jednak nie em, dostępna wszystkim, więc jak zrobić, żeby ci liderzy faktycznie poszerzali tą perspektywę, żeby faktycznie rozumieli, że to eko to nie jest o ekologii, sadzeniu drzew, tylko to jest jednak o rozwijaniu siebie, rozwijaniu ludzi, z którymi pracuję, dbaniu też właśnie o tą e, i biznesowo, bo umówmy się, dalej robimy biznes, więc tam się musi wszystko zgadzać, no tylko że na ten biznes wpływa zaangażowany pracownik.
Mhm. Mhm. Oczywiście. Mhm.
Wiemy, e, z badań, z badań chociażby Kincentricka, że pięć procent, e, punktów procentowych wyżej w zaangażowaniu przekłada się na konkretną liczbę w wynikach finansowych.
Mhm. Dokładnie.
E, a tak jak powiedziałaś, na zaangażowanie, e, pracowników, no, w dużym stopniu, to z kolei badania Gallupa potwierdzają, ma, e, wpływ ich przełożony lider, menadżer.
Mhm.
No to jak zrobić, żeby ten lider faktycznie to zrozumiał, i, a potem jeszcze się tego nauczył <laughs> i faktycznie to wdrożył w codziennej pracy?
Mhm. E, Myślę, że różnego rodzaju działaniami. E, Często organizacje mm, przygotowują tak zwane Akademie Lidera.
Mhm.
E, Dobrze, jeżeli ta Akademia Lidera jest planowana w perspektywie dłuższej, trzyletniej. Nie da się nauczyć, doj-, mm, em, doświadczyć, dojrzeć w, po jednym, dwóch szkoleniach.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Natomiast, e, też jakość tego, co robimy, w jaki sposób, e, te, te akademie są budowane, to musi być, e, takim, taką częścią, taką w-, całością razem z biznesem i z organizacją. Więc, e, jednym z przykładów, e, jest, e, takie budowanie uważności przez, e, różnego rodzaju zajęcia coachingowe, mm, albo takiego action learningu, gdzie właśnie, e, w mniejszych grupach, em, pracownicy się spotykają razem z facylitatorem, dyskutują, rozmawiają, nie o tematach stricte biznesowych, e, ale o tym, em, przede wszystkim też o tym, e, co się dzieje w organizacji, jak, e, to ma, jaki to ma wpływ na nich, e, co mogłoby się zmienić.
Mhm. Mhm.
Czyli, em, przez tego typu działania, nie jednorazowe, ale systematyczne, e, można budować taką uważność, refleksy-, refleksyjność.
Mhm. Mhm.
E, Myślę, że, e, to, czego ja doświadczyłam w trakcie, e, w trakcie, m, tego szkolenia, tych warsztatów razem z Simonem, e, to ta uważność taka coachingowa na, em, drugą osobę, na, z punktu widzenia takiego systemowego, czyli w jaki sposób, e, funkcjonuje system w biznesie, jak rozpoznać różnego rodzaju mod-, style, e, przywódcze, czy, czy nawet sposób działania, e, taki charak-, charakter danego pracownika, jak, e, to wkomponować w organizację, jak, e, przełożyć na jakieś dalsze działania, e, to też, mm, jest korzystnym takim elementem w organizacji, w, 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 właśnie wdrażając różnego rodzaju, em, czy szkolenia, czy warsztaty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pewno to, co jest ważne, to jest, e, taki, mm, kultura feedbacku, e, czyli umiejętność z jednej strony dawania tej informacji zwrotnej, a z drugiej strony otwartości na, na słuchanie, na zastanowienie się, em, Feedback jest prezentem, więc co ten prezent niesie, co z tego biorę dla siebie, co zostawiam i jeszcze nawet obserwuję i na to patrzę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to również jest jeden z głównych elementów, gdzie nie powinno być tak, że informację zwrotną dajemy sobie raz do roku przy ocenie pracowniczej.
Mhm. Mhm.
Ta informacja zwrotna powinna być wmodelowana w organizację, w taki standard tego, jak organizacja żyje i, i, i pracuje. Często są w organizacjach jeden na jeden,
Mhm.
które odbywają się raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie. Tylko, tak jak mówię, to nie chodzi o ilość, ale chodzi też o, o jakość.
Mhm.
Więc rozwijanie liderów i menedżerów w tej jakości rozmów, uważności, to jest taka, taki kluczowy element.
Czyli po pierwsze słyszę czas, bo to jest jednak praca na postawie, nie tylko umiejętności, narzędzia, ale taka świadomość i postawa i wartości, o których mówimy, jednak gdzieś mi tu wybrzmiewa, to jest zaufanie, które się chociażby przy feedbacku no jest nieodzownym elementem kultury feedbacku.
Mhm. Tak. Dokładnie. Mhm.
Dwa, to są takie dość głębokie rozmowy. To się nie da zrobić tego po wierzchu, z tego co mówisz, i ja to też tak rozumiem.
Tak. Mhm.
A trzy, to jest uczenie się i wychodzenie z takiego myślenia o sobie, o swoim kawałku, biznesowo nazywając to o silosie, a patrząc faktycznie szeroko też między nami menadżerami, między naszymi działami, no i ta społeczność, w której funkcjonuje biznes.
Mhm. Dokładnie.
Masz doświadczenie w firmach produkcyjnych.
Mhm.
A ja często dostaję pytanie, czy ekoprzywództwo to jest możliwe do wdrożenia we wszystkich organizacjach i we wszystkich branżach. Ja mam swoją teorię na to, <laughs> ale jestem ciekawa Twojej perspektywy.
Okej. <clears throat>
Czy faktycznie to ekoprzywództwo, tak jak o tym rozmawiamy, jest możliwe do wdrożenia w każdej organizacji, czy ono tam się wpisze i będzie możliwe do wykorzystania i przyniesie efekt?
Ciekawe pytanie. Zadałabym zwrotne tym osobom, które wątpią w to, czy, czy przyniesie, czy nie.
Mhm.
Czy organizacje tworzą, czy nie jest tak, że organizacje tworzą ludzie? A jeżeli organizacje tworzą ludzie, to żeby, tak ekonomicznie mówiąc, żeby to był taki zasób, który pozwala firmom się rozwijać, to przede wszystkim trzeba mieć tą uważność na ludzi i dać im szansę też rozwoju.
Mhm. Mhm.
Więc jak najbardziej.
Mhm.
Ekoprzywództwo to branża nie ma znaczenia, czy to będzie przemysł ciężki, przemysł lekki, firma automotive, nie wiem, elektroniczna. To nie ma znaczenia. To są ludzie w każdej firmie i z różnymi potrzebami, z różnymi historiami, więc Mając tą uważność na tego drugiego człowieka, budujemy to zaufanie, o którym mówisz.
Mhm. Mhm.
Zresztą też Lencioni wspominał w swoich pięciu dysfunkcjach pracy zespołowej.
Mhm.
Zaufanie jest pierwszym krokiem. Jeżeli nie będzie zaufania, to nie przejdziemy przez kolejne etapy.
Mhm.
Tak jak też pięknie tutaj pod, podkreśliłaś. Jak nie będzie zaufania, nie będzie poczucia odpowiedzialności za moje miejsce pracy, za mój zespół, za firmę, za, za szerszą e, społeczność.
Mhm.
Więc e, jak najbardziej to jest klucz do tego, żeby w obecnych czasach właśnie budować zaangażowane e, zespoły, zaangażowane firmy.
Bardzo ci dziękuję za te słowa, bo to jest moja narracja również i, y, wreszcie jest tak, że nie tylko ja to mówię z roli coacha, konsultanta, ale też ze swoim doświadczeniem menedżerskim, tylko że w branżach bardziej finansowych, no, ale ty mówisz to z perspektywy doświadczonego menadżera w firmach produkcyjnych.
Mhm.
Y, I ja się w pełni z tym zgadzam, że to nie jest kwestia branży, tylko ludzi i ich potrzeb, którzy tam pracują, a żeby oni faktycznie byli znowu zaangażowani, no to o tych potrzebach potrzebujemy pamiętać.
Mhm.
E, no właśnie i teraz, e, przychodzi mi jeszcze do głowy pytanie, bo m-, dużo mówimy o liderze, e, i o tym, że on ma być uważny też na, e, na ludzi, z którymi pracuje. E, w jaki sposób według Ciebie to ekoprzywództwo, e, będzie uruchamiać tych ludzi? Co oni dzięki liderom działającym w taki sposób dostają i jak to na nich wpływa?
Mhm. Mhm. Myślę, że przede wszystkim to poczucie bezpieczeństwa, takiego zaufania.
Mhm.
Mamy obecnie też trudne czasy
Mhm.
ekonomicznie, różnego rodzaju tutaj pomysły na rynku amerykańskim, które wpływ mają na wiele organizacji, powodują duży niepokój.
Mhm.
I dzięki temu, że mamy liderów, czy są liderzy, którzy właśnie budują swoją współpracę na zaufaniu, mają tą możliwość, żeby stanąć przed ludźmi i powiedzieć, jest taka i taka sytuacja, potrzebujemy takiego i takiego wsparcia od Was, być może jakiegoś zaangażowania w pewne projekty, w pewne działania.
Mhm.
Mówimy e, uczciwie, budując zaufanie, gdzie jesteśmy jako organizacja, na co mamy wpływ, na co nie mamy wpływu, co jest przed nami i budując to zaufanie z pracownikami, by, by będąc autentycznym, bo to, to jest też bardzo ważne, e, taki i transparentnym, dokładnie, powoduje, że mm, jesteśmy w stanie, pracownicy są w stanie nam zaufać, są w stanie
Mhm. Mhm. I transparentnym w tej komunikacji, nie? Mhm.
swoją, swoim właśnie zaangażowaniem pokazać, że zależy też im na organizacji, a to przekłada się, tak technicznie mówiąc, na, na różnego rodzaju możliwość zastosowania rozwiązań przez pracodawców.
Mhm. Mhm.
Więc przede wszystkim to zaufanie, autentyczność, ta transparentność. To jest, to, to, to jest taki jeden główny, główny element. Drugi temat związany z właśnie z tą taką różnorodnością, spojrzeniem na, na, na system w sensie różnorodności pracowników, danie też tej możliwości rozwijania się im, takiego partycypowania w swoim rozwoju, wpływu na, w pewnym sensie na decyzje.
Mhm.
To jest też element, który, który bardzo mocno wzmacnia organizację i umiejętności lidera do stworzenia takiego środowiska faktycznie buduje silną, silną organizację.
Mhm. Na ile myślisz, e, jak myślisz, na ile dzisiejszy biznes polski, międzynarodowy, wiemy, że tam są pewne różnice, e, ale tak bardziej, e, z dużego obrazka, na ile biznes jest gotowy dzisiaj na eko-przywództwo?
To myślę, że różnie.
Mhm.
<laughs> Różnie. To też to tak naprawdę nie zależy od rodzaju, od, od kategorii biznesu. Tak naprawdę zależy od ludzi.
Mhm. Czyli znów wracamy do ludzi, znów wracamy do liderów.
Znów wracamy do ludzi. Dokładnie.
<laughs> Wszystko w ich rękach.
Jeżeli tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Mhm.
Jeżeli mamy nawet organizację, w której tego typu model nie funkcjonował, ale um, są liderzy otwarci na nowe podejście, na wdrożenie, ale przede wszystkim też na wprowadzenie zmiany dla nich samych, to nie ma y, jakiejś, nie wiem, marki, brandu y, czy typu organizacji, która nie mogłaby tego wdrożyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że te organizacje, które będą miały świadomych liderów, nawet jeżeli nie mieli szansy nigdy pracować w takich, czy, czy doświadczyć, czy nauczyć się tego typu podejścia, ale jeżeli będą mieli tylko otwartość i chęć do tego, żeby rozwinąć w sobie te umiejętności, a potem skaskadować to w dół przez poszczególne szczeble liderskie w organizacji, to myślę, że tu nie ma granic.
Mhm.
Ja bym powiedziała, że sky is no longer the limit, tak? <laughs> Ja tak mówię młodzieży, jak, jak pracujemy, bo młodzież często mówi sky is the limit. Ja mówię nie, sky is no longer the limit.
Mhm.
Macie możliwości e, działania, tylko od, musi być otwartość, chęć. E, to jest też wysiłek, e, ale z otwartością, chęcią jak najbardziej, e, jak najbardziej można e, przenosić góry.
Mhm. Bardzo Ci dziękuję. Myślę, że to jest piękna puenta. Eee, a propos tego, że dla młodzieży zwłaszcza to sky is no longer limit. My mówimy, że em, chmury są e, dopiero... E, to się wytnie. <laughs> Mamy takie powiedzenie, że e, chmury są e, podłogą wszechświata.
Mhm.
To chciałam powiedzieć. <laughs> Czyli tak naprawdę faktycznie można e, dzisiaj już dużo więcej niż kiedykolwiek, tylko kwestia chęci, zaangażowania i otwartości.
Mhm.
I tego nam życzę. Bardzo raz jeszcze Ci dziękuję, że zechciałaś ze mną porozmawiać o ekoprzywództwie, e, bo moim osobistym marzeniem jest faktycznie wdrażanie tego sposobu myślenia wśród liderów i w ten sposób budowania takiego biznesu, w którym chce się pracować. A że w pracy spędzamy naprawdę trzy czwarte swojego dorosłego życia, więc razem twórzmy taki świat, w którym chce nam się pracować i w którym służy to nam wszystkim, i ludziom, i właścicielom, i liderom, i na koniec ten wynik też się zgadza. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.